Udało się!
Rozum i siła. Niezła kombinacja.
Janusz Wituch, Łukasz Lewandowski, Tomasz Błasiak i Ryszard Olesiński. Piosenkę śpiewali Piotr Gogol i Paweł Hartlieb. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.
Nesquik! Nesquiki, tu jest!
O nie! Utknął na drzewie!
Nie!
Mój Nesquik jest tak, tak czekoladowy! Odzyskamy kuleczki Nesquik!
Teraz!
Hurra! Kuleczki Nesquik! Bo tak smakuje tylko Nesquik!
Zwierzaki z Madagaskaru 2 od DreamWorks możesz zabrać do domu, bo trochę je zmniejszyliśmy. Zwierzaczki znajdziesz w wybranych płatkach śniadaniowych Nestle.
Zimno dzisiaj, ubierz się ciepło.
Aktimelizacja.
Aktimelizacja! Janek odpada z gry!
Fajnie, że dzisiaj jest tak zimno.
Alarm! Aktiopaska czerwona!
W drogę musimy wzmocnić odporność Janka!
Uważaj! Bakterie przed tobą!
Mam cię!
Ak! Nadchodzi pomoc!
A masz!
Misja zakończona!
Hej! Aktimelizuj się!
Nowość. Ptasie mleczko, dwa długie paluszki. Twój kawałeczek nieba, tam gdzie zechcesz.
Tu się nie da jeździć.
To co robimy? Może coś zjedzmy? O, Bakuś! Bakuś!
Wiem! Zbudujemy rampę.
O, o. Jazda!
Japa! Bakuś, razem nam się uda!
W każdy niedzielny poranek w Polsacie. Wspaniała zabawa i najlepsze filmy animowane dla najmłodszych widzów.
Juhu!
Ktoś na ziemi nas potrzebuje. Dokąd jedziemy? Do mojego przyjaciela. Pędzę na ratunek.
Już za kilka godzin będzie tutaj wiosna.
Szafa gra na 102.
Poznaj krainę fantazji. Wejdź do bajkowej scenerii. W każdą niedzielę o 9:15 w Polsacie. A już jutro Karolek i przyjaciele.
Największe sportowe emocje. Polsat Sport, Polsat Sport Ekstra i Polsat Sport HD. Telewizja wysokiej rozdzielczości w cyfrowym Polsacie. Chcesz więcej informacji? Zadzwoń.
Witaminy, co się bawią jak misie? A to Kinder Biovita Gumisie. Ten wesoły jak cytryna, a ten zdrowy jak malina. Ten ma moc pomarańczy, od witamin każdy tańczy.
Kinder Biovital Gumisie! Zdrowo zakręcone! Twoje ulubione!
Nowe Transformers Animated! Czy ktoś zdoła powstrzymać złowieszczego Starscreama? Na szczęście miasto ma nowych obrońców. Optimus Prime i jego Autoboty łączą siły, by pokonać Decepticony i uratować miasto. Figurki Transformers Animated. Zamaskowane roboty.
Foxy i genialne pomysły.
Archimedesie, wiesz, naprawdę nie rozumiem tego prawa naczyń połączonych. To straszne marnotrawstwo wody. I powiedz, kto to wytrze?
Kto wytrze?
Ja. Na szczęście mam ręczniki Foxy Asso ze specjalnie wytłaczanym greckim wzorem.
Dzięki niezwykle chłonnej strukturze już jeden listek Foxy Asso wystarczy, by idealnie usunąć wilgoć. Oszczędzasz, bo starcza na dłużej. Foxy Asso z chłonną strukturą. Jeden wystarczy. Wypróbuj również Foxy ręcznik kuchenny i Foxy Mega.
Dosyć już głupio wyglądających tupecików, dosyć przereklamowanych specyfików i ryzykownych dla zdrowia leków. Nie potrzeba ci kosztownych transplantacji. Potrzebujesz tylko własnych, zdrowych i wciąż rosnących włosów. Dzięki Hairgrow Plus. Wellforms Hairgrow Plus to całkowicie naturalny, niechemiczny i pozbawiony skutków ubocznych preparat o gwarantowanej najwyższej jakości. Dosłownie natychmiast twoje włosy zwiększą objętość. Następnie w ciągu 4 do 6 tygodni zauważysz, że jest ich więcej, są gęstsze i grubsze. Więc zadzwoń teraz, a my prześlemy ci dużą butelkę Hairgrow Plus. A jeśli zadzwonisz w ciągu najbliższych 30 minut, podwoimy twoje zamówienie. Przez najbliższe pół godziny rozdajemy drugą butelkę Hairgrow Plus za darmo. Takie mocne i gęste włosy to kwestia tylko jednego telefonu. Hairgrow Plus do nabycia tylko w TV Markecie za jedyne 33 zł 33 grosze miesięcznie. Zamów, zadzwoń 022 51 25 312.
Nowość od Bionicle. Glatorianie przygotowują się do walki. Oto Crash, król dżungli, który zawsze oddaje celne strzały. Jest i Strak, władca lodu. Oraz przerażająco ognisty Malu. Oni wszyscy stają do boju przeciwko potężnemu Skralowi. Crash jest gotowy do starcia. Ładna obrona! Crash ponownie atakuje. Skral odpiera atak. Crash ma kłopoty. Wow, co za uderzenie! Przyłącz się do walki na bionicle.com.pl.
Can we be close, closeness together?
Nowe, mniejsze, dyskretniejsze Miętusy Winterfresh. Winterfresh ułatwia zbliżenie.
Śnieg się stopił, deszczyk pada, trudna rada, trudna rada, może jeszcze będzie trochę mrozu.
Dzień dobry!
O, cześć, cześć Piotruniu.
Witam bardzo serdecznie, Huguniu.
Bardzo dzień doberek.
<laughs> Witamy wszystkich serdecznie w programie Hugo.
I Piotrek.
No właśnie, śnieg się nam stopił, to znaczy, że wiosna idzie, co?
No właśnie, powolutku chyba czuć ją tak.
Chociaż do tej wiosny to jeszcze sporo dni zostało, bo z tego co pamiętam, to pierwszy dzień wiosny mamy dopiero 21 marca.
No tak, ale w marcu jak w garncu też może trochę popadać.
A jakieś przysłowie na luty znasz?
Luty podkute buty ma.
Idzie luty, podkuj buty, chociaż nie wiadomo po co, bo po co podkuwać buty, żeby chodzić po chodniku bez lodu?
No nie, ale można sobie takie gwoździe zrobić, żeby się nie poślizgnąć.
Współczuję tym, którzy jeszcze ferie mają.
To prawda.
No właśnie, śnieg gdzieś zniknął, ale miejmy nadzieję, że dzięki temu więcej czasu na przykład spędzicie na zewnątrz, bo gdzieś tam pojawi się słońce. Ale cieszymy się bardzo, że ten właśnie oto sobotni poranek rozpoczynacie razem z nami po to, aby grać i wy...
Grywać komputer multimedialniusieńki!
Dokładnie. Który jest nagrodą główną w naszym programie. Każdy z was może się zgłosić. Dokładnie. Za pośrednictwem listu, za pośrednictwem telefonu i drogą e-mailową. Proszę bardzo, do ekranu w tym momencie widzicie adres, na który warto wysłać list.
Ja go powiem z pamięci, patrząc ci prosto w oczy. Zobacz. 04026 Warszawa 50, skrytka pocztowa 24. Ha!
Mówił ci ktoś kiedyś, że masz lekkiego zeza?
No wiesz co, przesadziłeś teraz, no.
No to masz.
Mam piękne oczęta.
Dobra. <laughs> Żartowałem.
Czy te oczy mogą kłamać? Chyba nie!
Nie. <laughs> Teraz możecie także do nas zadzwonić pod numer 022 514 59 05. To numer dla wszystkich niecierpliwych, którzy nie lubią pisać listów. No i oczywiście czekać na dostarczenie tego listu do nas, a później na telefon od nas. A ci skomputeryzowani już i potrafiący korzystać z komputera proszeni są o wysłanie e-maila do nas na adres hugo@polsat.com.pl. I tutaj ważna sprawa. Proszę o to, aby listy zawierały troszeczkę więcej niż dwa zdania. Napiszcie kilka słów o sobie, co lubicie, czym się interesujecie, na przykład w którą z naszych gier chcielibyście zagrać. No i ważne jest to, abyście w tym adresie, w tym e-mailu także umieścili wasze zdjęcie i co jeszcze? Adres i telefon, bo my musimy do was zadzwonić. No tyle, jeżeli chodzi o sprawy adresowo-e-mailowo-telefoniczne. Przypominamy, iż nagrodą główną w naszym programie jest komputer multimedialny, a wszyscy ci, którzy nie dojdą do finału, otrzymują od nas nagrody pocieszenia, które ufundował wydawca magazynu Świat Przygód z Hugo. Nurkowało się ostatnio?
No troszeczkę ból, ból.
Kto jest pierwszym uczestnikiem naszego programu?
Mateusz!
Mateusz z?
Mateusz z Wadowic.
Mateusz ma 6 lat.
Tak, chodzi do zerówki, potrafi czytać, lubi chodzić do kina, układać klocki, grać na kompie i ogląda każdy wyścig z Kubicą.
Do zero? Witaj, Mateuszu, dzień dobry.
Halo? Mati?
Mateusz, czy jesteś już przy telefonie?
Dzień dobry.
Jak tam samopoczucie z rana?
Dzień dobry.
Tak.
Dobrze?
To losujemy giereczkę jakoś szybciutko, żeby się rozgrzać.
W takim razie zobaczmy, w co zagra Mateusz.
Mówię.
Mateuszu, będziesz grał w Hugo Copter. Teraz słuchaj, będziemy tłumaczyli zasady tej gry.
Czwórka w lewo, szóstka w prawo, dwójka góra, ósemka dół. Masz trzy etapy. Należy wystrzegać się spadających drzew, uważaj na małpy, uważaj na ruiny, na tłoki, na wszystko właściwie uważaj.
Mateuszu, ja mam pytanie do ciebie. Czy słyszysz nas? Halo, Mateusz? Mateuszu? Zgłoś się.
Halo.
O, jest.
Jesteś, dobrze. Oczywiście informowaliśmy cię przed programem, żebyś słuchał nas ze słuchawki telefonu. Teraz słuchaj uważnie, zagrasz w grę Hugo Copter. 4 w lewo, 6 w prawo, 2 do góry, 8 w dół. Uważaj na przeszkody i gramy. Nie gadaj już, gramy.
Gramy, gramy. Czas na lot Hugokopterem. <laughs> Juhu!
Proszę bardzo, gra Mateusz, lat 6. Wszyscy mocno trzymamy kciuki. Przypominamy 4 w lewo, 6 w prawo, 8 w dół i teraz 8, 8 naciśnij.
No właśnie. Rety, jaki wielki ten pień!
Ale nie, bo ja mam tu numer gdzie tam.
Myślałem, że panujesz nad sytuacją.
Uważaj, uważaj!
Uważaj!
Jajuniu.
O, lubię nurkować.
Mateuszu, czy ty grasz, czy ty rozmawiasz ze swoją rodzinką?
Hej, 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 jest tam kto?
To jest granie rodzinne.
<laughs> Dokładnie, coś odnoszę wrażenie, że tam za dużo rąk przy tym telefonie i dlatego wam nie wychodzi. 0 punktów w grze Hugo Copter, kiedy tam jest naprawdę sporo diamentów rozmieszczonych.
No kiedyś było Hugo Family.
Czwórka! Czwórka, dobrze?
Dobrze? Tak.
No ktoś się w końcu wziął do roboty
Tak właśnie, tak trzymaj, tak trzymaj, dobrze.
i dał Mateuszowi pograć.
I diamencik mamy. Oj, no w ostatniej chwili bym był przewędzony.
A jednak na spokojnie wszystko można zrobić.
I proszę bardzo, wybieramy teraz tunel. Na lewo, może. I teraz uważaj, stalagmity, ty, właśnie na to uważaj.
A to co? Igła?
A!
Straciłeś już, Mateuszu, 3 szanse. Oto podsumowanie twojej gry.
Bardzo się starałeś, lecz z gry wyleciałeś. Hehehe. Ja też.
Podsumowanie twojej gry 50 punktów. No tak rozpoczęliśmy program Hugo. Nagrody pocieszenia oczywiście wysyłamy pocztą. I teraz uwaga. Jak słyszeliście, tam sporo osób chciało grać razem z Mateuszem. Wydaje mi się, że o wiele łatwiej jest, kiedy jedna ręka jest przy telefonie i ta ręka osoby, która się do nas zgłosiła, przyciska te klawisze, które sterują Hugo. Wtedy Hugo dochodzi do finału, jeżeli ktoś jest bardzo, bardzo sprawny w nasze gry. No i oczywiście udaje mu się wszystko po kolei robić w grze. To raz, a dwa, słuchajcie nas przez słuchawkę telefonu w trakcie rozmowy. My wielokrotnie was o tym informujemy i wtedy łatwiej nam się rozmawia. W takim razie, uwaga, 022 514 59 05 to numer telefonu do nas. I kto się do nas dodzwonił?
Prawdopodobnie Czarek lat 5.
Prawdopodobnie. Halo, Czarku?
Halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Skąd jesteś?
Z Warszawy.
Z Warszawy, Czarku. Masz 5 lat, to wydaje mi się, że chodzisz do przedszkola, tak?
Tak.
I co wy tam w tym przedszkolu robicie?
Bawimy i robimy zajęcia.
A, bawicie się i macie jakieś fajne zajęcia. A bawicie się w co najczęściej?
Gry czasami w klocki.
A, no to spoko, czyli to, co pięciolatki powinny robić w przedszkolu. No a ty dziś wyjątkowo w sobotę z samego rana zagrasz w jedną z super gier Hugo, zgadza się?
Tak.
No dobra, w takim razie Hugo, wybieramy grę, co?
No, losujemy koniecznie, już nie mogę się doczekać. Ciekawe, co to będzie za gra.
Co zagrasz?
Ciekawostka przyrodnicza. Co to będzie? O, lianenki, jak ja lubię liany, są bardzo fajne.
Liany!
Czwórka w lewo, szóstka w prawo. Wspinasz się do wulkanu, uważaj na słonie, na geparda, a tukan Fernando podpowiada ci, w którą stronę trzeba skakać. Słuchaj uważnie, proszę bardzo.
No to gramy, przenosimy się do dżungli.
Jungle.
Hugo, na wierzchołku najwyższego z drzew jest lina. Wejdź po niej na szczyt wulkanu i uratuj rodzinę. Pomogę ci.
I wspinamy się. Czwórka w lewo, szóstka w prawo. Słuchaj dokładnie podpowiedzi Fernando. Warto zbierać diamenty.
Fernando! La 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 la, Fernando. Oj, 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 nie, nie, nie.
Spadłem jak kot na cztery łapy. Uważaj, ostrożnie.
Uważaj, czwórka lub szóstka. Dobrze, ale po co dwa razy nacisnąłeś szóstkę, no? Skoro mamy tylko trzy liany, to trzeba się po nich wspinać, a nie tak zeskakiwać co chwilę.
Hej, drogi.
Drugą szansę straciłeś.
Nie śpij, masz ostatnią szansę.
Dobrze, w prawo.
I teraz dwa razy szóstkę naciśnij. Teraz musisz, to było w lewo.
Szóstkę.
W lewo, halo. Fernando mówił w prawo. Nacisnąłeś dwa razy czwórkę, tym samym skakałeś w lewo.
Hej, drogi.
Odleciałeś.
Ojejku, gra skończona.
No niestety. Ja rozumiem, że w stresie nawet pięciolatek jest w stanie pomylić kierunki. 150 punktów. 022 514 59 05. No ciekaw jestem, kto tym razem się do nas dodzwonił. Dochodzą mnie tutaj słuchy, że będzie to Anka, lat 15.
Anula.
<laughs> Halo Anka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ostatnio jest tak, że coraz częściej do nas dzwonią osoby lekko starsze niż 5 lat. To jest bardzo miłe, tak? Bo nie jesteście jeszcze dorośli, nie macie 18 lat, więc spokojnie możecie zagrać w naszym programie. Powiedz mi, Aniu, czy czujesz się jeszcze dzieckiem?
Można tak powiedzieć.
Można tak powiedzieć. Ja ci powiem, ja też czuję się jeszcze wielkim dzieciakiem i zapewne jeszcze długo się będę tak czuł. Czyli tak, to jest dziecko w podeszłym wieku, o.
Ha, ha! To ciekawostka przyrodnicza.
<laughs> Dobra. Aniu, czym się interesujesz?
Interesuję się malowaniem, lubię czytać książki.
Aha, czyli powiedzmy sobie, że jesteś artystką, tak?
Można tak powiedzieć.
Wolisz oglądać czy też malować?
Malować.
Malować, no spoko. Nie będę cię pytał, co ostatnio namalowałaś. <laughs> Tylko teraz wybierzemy dla ciebie gierkę. Proszę bardzo.
Ale coś malowniczego.
Ania zagra w...
Ma?
No, bardzo malownicza gra.
Proszę bardzo, czarodziejski.